Kochane dzieci, dziś przeczytam wam bajkę pod tytułem Konik. Mieszkał na farmie w stadninie źrebak. Nicpoń miał na imię. I choć małym był konikiem, duży kłopot był z tym smykiem. Niczym osioł był uparty i trzymały się go żarty. Na nic prośby mamy klaczki, by był grzeczny jak źrebaczki. Na pastwisku z byczka szydził, że się krówka jego wstydzi, że ospały jest i gruby, że nadwagę musi zgubić. Tak dokuczał niczym mucha, gdy byk złością zaczął buchać i do boju stawił rogi, nicpoń zapas zabrał nogi. Wpadł do stajni smyk z zadyszką i ze strachu z polną myszką schował się za kopką siana. Tam przesiedział aż do rana. A nazajutrz u owieczek, by przestały w końcu beczeć, stroił łobuz głupie miny. Rozweselał dwie godziny. Chcecie płakać? No to płaczcie. Do barana mowę zacznie. Ja rozumiem, że dziewczyny beczą ciągle bez przyczyny, ale ty, przywódca stada, tobie płakać nie wypada. Dłużej baran już nie czekał, w mig żartowniś znów uciekał. W poślizg nicpoń wpadł przy płocie, umorusał grzywę w błocie. Gdy zobaczył wodę zgrzebła, źrebaczkowi minka zrzedła. Czas na kąpiel, rzekł gospodarz, a ja nie chcę, czasu szkoda. Wszyscy śmiali się z konika, że kąpieli on unika.